Będę dzisiaj mówić o dwóch produktach wellness, ale zacznę od statystyk i dwóch produktów, które w tym statystykach po prostu wygrywają na niedobór w Polsce i w całej Europie. Czyli numer 2, Omegi-3, gdzie 90%, uwaga, osób, które uwaga, się też badają pod tym kątem, bo tu <laughs> jeszcze jest duża trudność, dużo osób w ogóle nie bada. Możecie nawet z samego własnego przykładu z siebie zobaczyć, czy w ogóle kiedykolwiek zbadałyście stężenie omeg w waszym organizmie. Bardzo mało osób tego nie robi, to robi. I właśnie tutaj te statystyki pokazują na tych osobach, które te badania robią, więc to jest jeszcze dodatek, no nie? 90% z tych osób, które są badane, mają niedobory kwasów omega-3. To jest ogromny znak, bo za chwileczkę Wam powiem, dlaczego te kwasy 3 omega są tak ważne w naszym organizmie. Oprócz tego punkt 4, 60% ludzi w Polsce szacunkowo ma niedobory magnezu i to jest tak samo, te osoby, które są badane, a magnez jest szalenie ważny dla nas i też Wam to pokażę, dlaczego warto na te dwa produkty zwrócić uwagę w naszej ofercie. Zaczynając od magnezu, dlatego że byłam, jestem w sumie dalej ambasadorką właśnie tego produktu, który jest w sumie nowością u nas od pierwszego katalogu i od pierwszego katalogu jak weszedł do naszej oferty, to było boom, nie ma tego produktu. Dlaczego? Bo jest naprawdę rewelacyjny. Polecając produkty wellness w naszym katalogu, zawsze patrzcie na korzyści, a raczej to, co osoba potrzebuje na dany moment. Czyli po prostu pytajcie, czy ktoś odczuwa zmęczenie, czy ma skurcze mięśni, brak koncentracji, czy się wysypia, czy ma na przykład migreny, czy ma stresujące sytuacje w ciągu dnia, czy albo brak energii, ciężko się wstaje z łóżka, czy masz wrażenie, że ta jakość snu jakaś jest nie bardzo, ta koncentracja też jest nie do końca dobra. Jeżeli zmaga się osoba, a na pewno większość waszych klientek i wy same zmagacie się z tego rodzaju trudnościami, to ten produkt jest właśnie dla Was. I ja zawsze jak polecam coś, to najpierw muszę to sama przetestować i oczywiście to testowałam, bo na tym polega bycie też ambasadorką. Oczywiście ja zapraszam do mojego IG, Klaudia M. Starzyk. Tam w zapisanych tych relacjach będziecie mogły sobie też te relacje dla siebie wziąć. Oczywiście można je używać na swoich mediach społecznościowych, ale również tam są moje testy, jak ja testowałam właśnie ten produkt przy użyciu właśnie zegarka. Ja noszę Garmina na co dzień, śpię w nim, myję się w nim, wszystko w nim robię dosłownie, biegam, wszystko, dosłownie wszystko w nim robię, więc on idealnie wylicza każdy parametr mojego ciała. Ja jako kobieta, która no jakoś nie myślę, że się nie wiadomo jak stresuję, bo nie pracuję w korporacjach, nie mam jakiegoś wyścigu szczuru i w ogóle, no jestem mamą trójki dzieci i też mam pracę poza Oriflame.
bo również przyjmuję ludzi dietetycznie do mnie bezpośrednio. Natomiast to nie jest jakoś nie wiadomo jak stresujące. Natomiast właśnie pokazało, że jednak u mnie to stężenie jest naprawdę mega wysokie. I właśnie na bazie właśnie mojego zegarka, tutaj po lewej stronie macie listopad, gdzie ja jeszcze tego nie zaczynałam i też to specjalnie tak to pokazywałam, że żeby ludzie widzieli, że jeszcze przed w ogóle dostaniem produktów do testowania, w jaki sposób wyglądał właśnie mój codzienny dzień i też noc, w sensie, że ja podczas snu się bardzo stresowałam. To są te parametry pomarańczowe. Natomiast tutaj druga, która się teraz pokazuje, to już jest po mniej więcej 3-4 tygodniach stosowania produktu, gdzie po prostu to się zmienia stopniowo oczywiście, no bo przecież to też potrzebuje organizm na regenerację, na wszystko, a w tym momencie, jakim bym nie miała dzień, bo ja cały czas to suplementuję, cały czas, to nie ma w ogóle żadnych momentów, gdzie ja się w nocy stresuję, czy w ogóle jakoś mimo męczących dni, że mam jakieś spadki energii i tak dalej. Wręcz przeciwnie, mam w końcu pełno energii, też się lepiej koncentruję, mogę szybciej zasnąć i wstaję bez włączania, wiecie, drzemek i w ogóle, więc to jest naprawdę niesamowite. I właśnie o tym też mówię na swoich mediach społecznościowych w tym zapisanym kółeczku magnes, więc możecie sobie tam wejść i zobaczyć, bo ja dokładnie to po prostu opisuję, jak ja to testowałam po kolei i dlaczego to jest tak rewelacyjne i potrzebne dla każdego człowieka. Więc jeżeli jeszcze nie masz tego produktu, a chodzisz, nie wiem, do szkoły, studiujesz, czy po prostu masz stresujące dni albo dolega ci którekolwiek rzecz, o której mówiłam, to znaczy, że te niedobory magnezu masz i suplementuje się go na wieczór, żeby nie było, czyli nie rano, tylko na wieczór przed spaniem. No i czeka się 2-3 tygodnie i naprawdę się wszystko normuje. Naprawdę the best po prostu produkt. No i jeżeli chodzi o kwasy omega-3, to popatrzcie. Przede wszystkim chcę, bo bardzo dużo społeczności, też osób, które do mnie przychodzą na dietę, boją się w ogóle tłuszczy. A tłuszcz, czyli to, co nosimy na przykład w postaci nadmiernego, nie wiem, boczków czy gdziekolwiek innego, to nie są tłuszcze, więc to jest pierwsza rzecz, która jest dość ważna. Natomiast tłuszcze, czyli jedzenie w ogóle tłustych rzeczy, też wywodzimy się z takiego nurtu, gdzie teraz jak idziemy do sklepu, to ludzie, kurczę, kupują, nie wiem, nabiał, im mniej tłuszczu, tym lepiej. Im chudszy ser, im chudsza szynka, tym lepiej. No guzik, prawda, nie lepiej, ma być im tłuszcze, tym lepiej. Wtedy lepiej też się wchłaniają nasze witaminy, czyli z tłuszczami wchłaniają się witaminy A, D, E i K, czyli popatrzcie, witamina D, nawet jeżeli ją suplementujesz, a na przykład masz za mało kwasów omega-3 w swoim organizmie, no to ta witamina D nie będzie się suplementować, co to oznacza, że Twój stan zdrowia też nie będzie zbytnio dobry. Ale teraz popatrzcie znowu z drugą stronę. Jeżeli masz do czynienia z przyrostem na przykład masy ciała dość dużej, tu bardzo dużo pacjentów jakby redukuje sobie poziom stężenia witaminy D w organizmie, czyli do tego potrzebuje kwasów omega-3, to wtedy samoistnie, nawet bez diety, po prostu ze wskazówkami zrzucają nadmierne kilogramy. Natomiast jak są niedobory tych kwasów omega-3, no to po prostu zaczynamy rosnąć. Z powietrza, jak to mówią. Jeżeli masz problemy skórne, suchość na przykład rąk, często na zimę mamy suche, spierzchnięte nogi i stopy nasze są po prostu aż twarde, zaczynają się tak, wiecie, brzydko robić. To nie jest tylko i wyłącznie tego, że jest zima i mamy cały czas skarpety na nogach, ale właśnie to, że mamy niedobory kwasów omega-3. Jak nam się łamią włosy, paznokcie, to jest to samo. Skurcze mamy, jakieś bóle mięśni, stawów, bolą nas tak oczy, czerwienią się bardzo i tak szczypią. To znak, że masz nieodpowiednią ilość kwasów omega-3 w organizmie. Masz osłabiony organizm. Problem na przykład z pamięcią, z koncentracją. Popatrzcie, jak to się łączy. Omegi-3 łączą się niesamowicie z magnezem. Zaburzenia hormonalne, nieregularne miesiączki, nasilone PMS-y. To jest właśnie skutek tego, że jemy za mało tłuszczy, czyli brakuje nam kwasów omega-3. Szalenie ważna rzecz. Tutaj już nie jedna dziewczyna w naszym zespole po prostu by zaczęła brać większą dawkę kwasów omega-3, bo pamiętajcie, to co zalecają, czyli 2 kapsułki kwasów omega-3, które my mamy, to jest dla zdrowych ludzi, żeby utrzymać to cały czas w dobrej kondycji. Natomiast jak na przykład mamy intensywne miesiączki, bóle menstruacyjne albo nasilony PMS, no to już musimy zażyć 6, żeby właśnie nie mieć takiej dolegliwości. Tak samo jest ze skórą czy z włosami i tak dalej. Jeżeli masz obniżony nastrój, ciągłe zmęczenie, takie wiecie, że zasypiacie w ciągu dnia, to jest wszystko oznaka, że brakuje Wam kwasów omega-3. Popatrzcie, ile osób wokół Was ma i boryka się z takimi trudnościami, a Wy w własnych katalogach, w własnych e-sklepach właśnie macie ten produkt, który może im pomóc i dzięki temu po prostu zaczną lepiej funkcjonować. A dlaczego nasz produkt? Popatrzcie, nasz produkt jest zrobiony z dzikich małych rybek, które są poławiane z miejsc, które są czyste. Małe dzikie ryby typu sardynki nie lecą do tak zanieczyszczonych miejsc, gdzie na przykład można spotkać wieloryby, rekiny, a z wielorybów, rekinów najczęściej się wydobywa różnego rodzaju trany, więc z takich tranów, które kiedyś były w latach 80., 90. jak najbardziej bardzo dobre, teraz wyrzuca się to do kosza, dlatego że oprócz z takim tranem połykacie pełno metali ciężkich, więc jak wybieracie dobry produkt, to on musi być czysty i z dzikich rybek, czyli to nie może być syntetyczny produkt, tylko wręcz naturalny, ale z takiego miejsca, żeby rzeczywiście ta natura do Was wchodziła, bo takie naturalne produkty lepiej się aplikują. Więcej